Mikrofon, będziecie mnie słyszeć bardzo dobrze. Dzisiejszy live jest bardzo spontaniczny, niesamowity, przedświąteczny. W następnym tygodniu, w poniedziałek, zapraszam Was na Facebooka. Jeśli nie na Facebooka, zrobię tutaj na live'ie też świąteczne nagranie dla Was z prezentami. Także bądźcie uważni, słuchajcie, wchodźcie na ten kanał, subskrybujcie, lajkujcie, dzielcie się jak najdalej tylko możecie. Dzisiejszym tematem jest system nerwowy. Tak, chcę Wam dać dużo, bardzo, bardzo, <laughs> dużo wartości przede wszystkim i chcę, żebyście zrozumieli, dlaczego układ nerwowy, dlaczego nasz ten system nerwowy jest tak ważny i dlaczego bez niego nie pójdziemy dalej do przodu. Tak, jeżeli go nie uzdrowimy. Tutaj na samym początku Wam powiem, że jest wyjście z tej sytuacji. Jeżeli masz potargany, poszargany system nerwowy, zdecydowanie wyjdziesz z tego. Jedyną rzeczą, którą potrzebujesz zrobić, podjąć decyzję, powiedzieć: tak, wchodzę w to, tak, robię to, tak, reguluję swój system nerwowy, bo ja jestem najważniejszy albo najważniejsza na dzień dzisiejszy, bo gdy ty uregulujesz ten swój system nerwowy, wiem to z mojego doświadczenia, to reszta popłynie. Co popłynie? Popłyną relacje z własną sobą, z własnym ja, popłyną relacje z twoją rodziną, czyli z najbliższymi, czyli z partnerem. Jeżeli masz w związku jakieś różne niedogodności, różne, bym powiedziała, takie poprzeczki, potyczki, to zdecydowanie zapraszam Cię do tej regulacji tego systemu nerwowego. W jaki sposób możesz to zrobić? Zdecydowanie przyłącz się do mojego masterclass, które właśnie się zakończyło, ale możesz go obejrzeć, jeżeli do mnie napiszesz. Kochani, zaczynamy. Zaczynamy, co to jest w ogóle system nerwowy i dlaczego ten system nerwowy i jego regulacja jest bardzo nam potrzebna. I to jest kluczowe, bym powiedziała, podejście, kluczowe rozwiązanie do tego, abyśmy osiągnęli swój spokój wewnętrzny, swoją autentyczność i abyśmy mogli manifestować, czyli kreować, realizować, potocznym słowem powiedziawszy, nasze marzenia. Nie to, że próbowałaś, próbowałaś wszystkiego i kręciłaś, kręciłaś się na tym rondzie i nie mogłaś, waliłaś tą głową w ścianę, a ta ściana była tak silna i mocna i ty nie mogłaś przejść przez to. To nie o to chodzi. Jeśli tak było i próbowałaś, próbowałeś, to jesteś we właściwym miejscu, bo dzisiejszy live będzie dla ciebie. Tak, dokładnie. Dzisiejszy live będzie dla ciebie. Dlaczego dla ciebie? Bo jesteś ważny, bo jesteś ważna, bo te słowa, które dzisiaj popłyną, dowiesz się, w jaki sposób możesz uregulować ten system, zaczynając oczywiście od małych, małych kroków. Kochani, czym jest system nerwowy? System nerwowy To jest zbiór naszego układu, czyli naszego mózgu, rdzenia, pnia mózgu, naszego hipokampa, naszego, bym powiedziała, nerwu błędnego, który przebiega wzdłuż kręgosłupa, czyli mamy tutaj z tyłu głowy. Ja Wam dzisiaj tak powiem taką troszeczkę tak rzutując, jak to wygląda, a następne nagrania będą głębsze lub jak będziecie mieli okazję, też zajrzyjcie na moje inne nagrania. Tam też bardziej i głębiej opisuję. Na przykład jest takie nagranie na temat tylko samego nerwu błędnego. Ale to nie o to chodzi dzisiaj, bo dzisiaj wchodzimy po to, żebyście zobaczyli, dlaczego ten system nerwowy jest tym kluczem, dlaczego go warto go uzdrowić, zaopiekować się, tak? Czyli ten system nerwowy, tak jak powiedziałam Wam, pień mózgu, cały nasza, bym powiedziała, hipokamp, czyli tutaj ta strona frontalna, przednia naszej czaszki i oczywiście ten nerw błędny, który leci wzdłuż kręgosłupa. Z tyłu głowy, taka bym powiedziała, wyobraźcie sobie taką linijkę, taką wstążeczkę, sznureczek, który po prostu leci na dół i on oczywiście ma rozgałęzienia, tak? Czyli to jest tak jak drzewo ma korzenie, ten system błędny nerwowy ma rozgałęzienia i on dociera do każdej z naszej komórki. Dlaczego Wam to mówię? Dlatego, żebyście mieli zobrazowane pojęcie, w jaki sposób Wy działacie. Ja kiedyś o tym nie wiedziałam. Tego powinno się uczyć w szkołach podstawowych i tłumaczyć dzieciom, w jaki sposób mogą regulować swoje emocje. Ba, druga rzecz, powinni nam wytłumaczyć to rodzice, tak? Dzięki za lajka. Napisz w komentarzu, podziękuję Ci osobiście z imienia. Więc słuchajcie, to już powinno być w szkołach. Tego nie było w szkołach, tego nie było w domach. Kurczę, więc ja jestem dzisiaj tutaj po to, żeby Was wesprzeć, że nigdy nie jest za późno, żeby uregulować siebie, uregulować. Cześć Karol, dzięki, jeżeli Ty zrobiłeś lajka. Kciuka w górę. Więc trzeba uregulować, to jest potrzeba. Jeżeli nie chcesz, nie musisz, tak? Nic nie potrzeba. W naszym języku polskim musisz słowo, to jest po prostu powinno być wykreślone ze słownika i dawno zapomniane. Wybór. Skreślamy to słowo musisz, wybieram, uwielbiam. Chodząc dalej, reasumując, wiecie już jak wygląda pokrótce nasz system nerwowy do takiego drzewa, gdzie w głowa to jest taki dowodzący, bym powiedziała, dowodzące miejsce. I ten, <clears throat> przepraszam, jestem taka podekscytowana tym, co mówię dzisiaj, <laughs> że po prostu mam taką energię, chciałabym Wam wszystko przekazać naraz i tak ukochać i powiedzieć, że jesteście zajebiści i idziecie do przodu i da się uregulować go. Więc system nerwowy jest jak drzewko, rozgałęzienia na boki. Teraz sobie wyobraźcie. Wyobraźcie sobie teraz, w jaki sposób wy żyjecie, bo jeśli ten system nerwowy nie jest uregulowany, no to co się wtedy dzieje? Próbujemy naprawić go z głowy, tak? Próbujemy dawać afirmacje, próbujemy dawać różne mądre książki, różne mądre, pozytywne myślenie. Znacie to, nie? Ja też to znam. Bardzo wiele, przez wiele czasu, przez wiele lat próbowałam właśnie w taki sposób afirmacje, afirmacje, pozytywne myślenie i to wszystko, tak? Ale to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, bo my możemy sobie tak mówić i afirmacje też są świetne. Afirmacje działają, ale afirmacje działają albo książki, albo webinary i słuchanie kolejnych podcastów i podcastów działa. Działa wtedy, kiedy? Wtedy, kiedy my już wyregulujemy na pewnym bezpiecznym poziomie i tutaj nie bez przyczyny, moi drodzy, Wam mówię bezpiecznym, ponieważ Wasze ciało i moje ciało kiedyś nie było bezpieczne, nie czuło się bezpieczne, bo był ten system rozregulowany. I wiele osób właśnie próbuje naprawić wszystko z umysłu. Gdy ciało jest w ciągłym chaosie, za chwilę, dzisiaj się nagrywam na Instagramie, wejdźcie na Instagrama, followujcie mnie, bo tam też zamieszczam dużo kontentu, którego nie zamieszczam tutaj. I tam właśnie mówiłam, w jaki sposób mamy rozregulowany ten system nerwowy. Wchodzimy rano, nie wiem, do kuchni, nic się nie dzieje. Wstałeś, wstałaś rano spokojny. Spokojne serce, spokojne bicie serca, rytm, wszystko super. Nagle dostajesz, nie wiem, ataku paniki albo nagłego przypływu złości, euforii, takiego frustracji. I dlaczego tak się dzieje? No kochani, dam wam, to nie jest coś do ukrycia, to każda osoba na świecie powinna wiedzieć. To są nasze bodźce. Dostałeś bodziec z zewnątrz. Czy spojrzałeś na okno i coś tam się pojawiło i nagle dotarło do twojego układu nerwowego jakiś obrazek, który powiedział, kurczę, jesteś niebezpieczna. Bo cały twój system nerwowy to jest taki czytnik, taki odbiornik bodźców z zewnątrz. I gdy ty odbierzesz sygnał z zewnątrz przez swoje ciało, pomimo tego, że te emocje są tam zamrożone, twój system odbierze to jako zagrożenie. I wtedy jest taki fight, flight mode i mówi, jejku, trzeba uciekać, co teraz? Nie wiem. I wtedy ciało zaczyna Pocić się, serce zaczyna szybciej bić, krew spływa do mózgu, nogi zaczynają być wiotkie, zaczyna ci się kręcić w głowie, tak? Totalny chaos, myślisz, że zaraz zemdleję, co się dzieje. No ale co, czekasz, czekasz i nie mdlejesz. Miałam tak w swoim życiu, to jest moje doświadczenie, kochani, wiele razy mdlałam, mdlałam, w cudzysłowie mdlałam, ale też były przypadki, że w moim życiu, to też Wam opowiadam na którymś moim live'ie tutaj na YouTubie i zapraszam Was do rozmowy takiej prywatnej ze mną, jeżeli potrzebujecie uspokojenia siebie od środka. Opowiadałam właśnie, ile razy ja w życiu mdlałam, ile razy ja leżałam na tej ziemi, ile razy ja wstawałam i bym powiedziała tak, zmartwychwstawałam, budziłam się jeszcze raz do tego życia, bo bez poczucia bezpieczeństwa nie pójdziesz dalej. Będziesz cały czas w tym kołowrotku, będziesz cały czas kręcił i kręciła się na tym rondzie. No ale po co to? Na co to komu? Jak dzisiaj możesz to zmienić? Jak to możesz zmienić? Możesz zmienić to małymi krokami, czyli powiedzieć sobie, ok, od dzisiaj to zmieniam. No ale jak mam zmienić? Na moim masterclassie mówiłam Wam w tamtym tygodniu, przez przepiękne 3 dni mówiłam, że możecie uspokoić Wasz system nerwowy poprzez oddech. Jeżeli chcecie obejrzeć ten masterclass, zostało jeszcze jeden dzień, przedłużyłam o jeden dzień, bo dużo z Was pytało, gdzie mogę jeszcze obejrzeć ten masterclass. On jest nieodpłatny. Nie płacicie, kochani, nic. No oczywiście inwestujecie swój czas, bo tam jest dobre 3 godziny, bo są 3 nagrania, ale możecie wybrać pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień i zobaczycie krok po kroku, jak Wam pokazuję, w jaki sposób możecie powrócić do siebie, powrócić do tego spokoju, poczuć to bezpieczeństwo, tą regulację siebie, tak? Bo to jest prawdziwa praca. Ja Wam tutaj nie obiecuję poprzez jedną noc transformacji i takiej wow, bo to jest proces. Jeżeli coś w Twoim życiu, mam na myśli tutaj teraz złość niewypowiedziana, smutek niewypłakany, tak? Nie zostałaś usłyszana albo usłyszany, nie mogłaś, nie mogłeś powiedzieć tego, co naprawdę chciałeś w swoim życiu, bo zawsze byłeś tłamszony. Zawsze ci mówili, nie, nie teraz. No cicho, gadasz takie głupoty, no przestań. W tym wieku? No ile ty masz lat? No zastanów się. Mieliście coś takiego? Mieliście takie gesty w domu? Ja takie miałam. Zobaczcie, Witajcie, kochani, witajcie, witajcie wszyscy. Asia, witaj, Karol, witaj, THC7, witaj, witajcie, witajcie. Ja miałam takie właśnie momenty, gdzie wszyscy tak właśnie mówili naokoło, z tymi ludźmi, którymi przebywałam. Ja nigdy nie byłam wysłuchana, ja nigdy nie byłam zauważona, tak, nigdy nie byłam brana pod, moje zdanie nie było brane pod uwagę, tak, bo wszyscy wiedzieli lepiej. No oczywiście są dorośli, są starsi, mają większe doświadczenie, ale tutaj nie o to chodzi. Wtedy ten system nerwowy był i żył w ciągłym chaosie i nie mógł, dzięki w ogóle za lajki, kto pisze lajki, proszę, ujawnijcie się. Nie był wystarczająco spokojny i żył w tym chaosie. No i tak żyje do dzisiejszego dnia. I tutaj masz odpowiedź, na pewno szukałeś tej odpowiedzi. Ja ją szukałam przez 20 lat, kochani, a dzisiaj dostajecie ode mnie tak po prostu świąteczny prezent na gwiazdkę. Albo na Mikołaja, jak go nie dostaliście. Szukałam przez 20 lat tej odpowiedzi. Dlaczego wstaję rano z tym lękiem, z tym chaosem? No i co? Wstaję z lękiem, z chaosem, ponieważ mój system nerwowy jest totalnie w rozsypce. I wtedy mówię, matko, trzeba coś z tym zrobić. Ja tak nie mogę. Mam rodzinę, mam dzieci, jejku. Ja nie wyobrażam sobie, wtedy pamiętam, tak powiedziałam, ten dzień to tak przyszedł do mnie, że nie wyobrażałam sobie, żebym przekazała swoim dzieciom chaotyczny sposób życia. Spojrzałam na siebie. Ty też, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, jesteś mamą może, jesteś może tatą, może babcią, może dziadkiem, może partnerem, partnerką, może jesteś liderem w swojej grupie, tak? Prowadzisz dużą firmę i tutaj nie ma znaczenia, czy masz duże, duże dzieci, mówię, duży dom, dużą rodzinę i kim jesteś. Wszystko powielamy, wszystko przekazujemy dalej, bo energia płynie. Skąd wiesz, że dana osoba, albo skąd wiesz, że ja jestem fajna tutaj na tym live'ie i co cię przyciągnęło w ogóle? Napiszcie na dole w komentarzu, bo tak naprawdę to moja energia was przyciągnęła. I mogę powiedzieć śmiało, z pełną szczerością, że moja energia płynie, że moja energia jest ciepła, że moja energia jest kochana, bo ja jestem kochana, że moja energia jest czysta, prawdziwa, autentyczna i spokojna. I wy tego, kochani, potrzebujecie. Ja wam to daję, bo najważniejsze jest się dzielić. Dzielić się tym, co się ma najlepszego. A to się powieli i powróci do ciebie po tysiąckroć, po trzykroć. Tak, właśnie tak.
I kiedy uspokoisz ten system nerwowy, kiedy dotrzesz do korzeni i powiesz, kurczę, to była, nie wiem, złość, to była energia strachu, to była energia, nie wiem, nie bycia wystarczająco dobrym albo dobrą, gdy byłam mała. Słyszeliście takie momenty, kiedy ktoś wam mówił, zrób to lepiej. Albo Kasia, albo Zdzisio zrobiłby to lepiej. To gorsza, czy gorsza w cudzym słowie, bo nie ma nic gorszego, lepszego. Są takie sytuacje i ja przeżywałam te sytuacje, tutaj mówię dużo z moich doświadczeń, bo wiem, że to jest warte tego usłyszenia. Gdy wyręczali was, aż wręcz przeciwnie, wyręczali was w robieniu rzeczy. A, idź, ja zrobię to szybciej. To tak się, nie wiem, guzdrzesz. Idź, poprawię to. Albo twój brat robi lepiej. A kolega lepiej napisał coś w szkole. Zobaczcie, jak nas porównywali. I to zostaje w nas. Ta niska wartość, że byliśmy zaniżani, do tego jeszcze poniżani, wyśmiewani. Ja tutaj teraz się uśmiecham, ale naprawdę, jeżeli przeżywałaś to albo przeżywałaś, jak miałaś 7-8 lat, gdzie byłaś i byłeś poniżany, załóżmy w szkole, wyśmiewany, wytykany palcem, na pewno miałaś takie sytuacje. Podzielcie się, kochani, w komentarzu, bo nie jesteśmy sami w tym, ale razem możemy razem możemy więcej przejść i uzdrowić to i ujrzeć to, co było nieukochane, bo mamy tę moc, bo mamy tę siłę, bo gdy świadomie zaczniesz wybierać siebie dla siebie, bo gdy świadomie zaczniesz regulować to napięcie i puszczać i dawać sobie tą elastyczność, uśmiech, tak? No dlaczego się mówi, masz kij, już wiecie gdzie, jesteś tak sztywny. No dlatego, że mamy te emocje zamrożone, że ten układ nerwowy chroni nas, że żyjemy w tym trybie przetrwania. Żyjesz w tym trybie przetrwania i wstajesz rano, to jaki jesteś? Zmęczony cholernie. Może tak zaartykułuję tutaj, podkreślę tą wypowiedź. Tak, zmęczony, zmęczony, wypluty totalnie, padasz na twarz. I co wtedy się dzieje? Myślisz, kurczę, może coś ze mną jest nie tak, może za mało witamin, może za mało ruchu. Okej, wszystko by się zgadzało. Może za dużo siedzę przy komputerze. Okej, wszystko by się zgadzało. Tak?
Może nie dbam o siebie tak, jak powinienem, powinnam. Spoko, wszystko się zgadza, ale zajrzyj głębiej. Zajrzyj do przyczyny. Ja właśnie ten masterclass, do którego Was serdecznie dzisiaj zapraszam, jeszcze jeden dzień został do obejrzenia i zobaczenia. I oczywiście też do współpracy głębszej ze mną, jeżeli potrzebujecie tego uregulowania, takiego osobistego, współpracy ze mną tylko, też mam taką opcję. I wtedy, gdy to uregulujesz i dotrzesz do tych korzeni, jest prościej, jest łatwiej, bo życie nie polega na tym, żeby go komplikować, tylko żeby po prostu iść. Mam to? Więc idę. Jest przyczyna, jest skutek, reguluję. Odpuszczam, wypuszczam i idę do przodu. I tutaj tak jeszcze bym powiedziała Wam, kochani, może ktoś z Was jest w duchowości bardzo mocno. Ja też byłam. Przeszłam dużą, długą wędrówkę. Tak pokrótce. Co sobie możecie tylko wyobrazić? Od chaosu totalnego, od rozregulacji systemu nerwowego, po dysfunkcyjny, traumatyczny, bym powiedziała chaotyczny, dysfunkcyjny, przemocowy dom, w którym dorastałam, doszłam dalej, uciekając, broniąc się, nie chcąc widzieć tego systemu nerwowego, rozszarganego, doszłam do takiego momentu, gdzie popadłam w wegetarianizm totalny, później weganizm, taki po prostu, bym powiedziała, bardzo topowy, gdzie wszystko było nie, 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 nie. I oczywiście później różne przyczyny, różne dolegliwości związane z tym, aż w końcu w taką duchowość, taką bym powiedziała pseudoduchowość. Duchowość jest piękna, ale jak połączymy umysł, duszę, ciało i naszą psychologię, to wtedy tę duchowość, to wtedy wszystko gra, wszystko jest tak, jak powinno być. Ja teraz łączę właśnie duchowość, psychologię, czyli naszą podświadomość, jak nasz umysł działa, jak nasz system nerwowy działa i do tego daję jeszcze Wam tą starożytną mądrość, bo o niej zapominamy, a ona nam jest bardzo, bardzo, kochani, potrzebna. No i co dalej? Jeśli tego nie uregulujesz, a wejdziesz tylko w totalną duchowość i zaczniesz iść tylko w te kryształy, tylko w medytację, ja nie mówię, że to nie działa, ale to jest dodatek. To jest dodatek, to jest narzędzie. Główną przyczyną jest wasz system nerwowy, kochani. Mam nadzieję, że wam to pomaga. Zostawcie komentarz, zostawcie kciuka w górę, jeżeli wam to pomaga. Żebym wiedziała, że to, co mówię, ma wartość dla was i że to było wam dzisiaj potrzebne. A jeśli macie kogoś innego, to podzielcie się tym wideem razem z nim.
Bo te słowa mają potężną moc i docierają do naszego układu nerwowego, który jest przeciążony, który woła, który nie ufa światu. I dlatego niektóre firmy padają, bo ty nie ufasz sobie, świat nie ufa tobie. Tak to się dzieje, moi kochani. To jest takie błędne koło, bo możesz rozumieć energię, wibracje, manifestacje, ale właśnie gdy twoje ciało jest przeciążone, zmęczone, wstajesz rano zmęczony, sfrustrowany, ze strachem, z lękiem, z różnymi dolegliwościami, z bólem głowy, tak, z kulką w gardle, z kulką w brzuchu, wszystko ci się, nie wiem, wibruje świat, pocisz się, tak? To jest właśnie to, to są wasze sygnały, to są wasze symptomy. Nie ignorujmy ich, naprawdę. Chociaż masz jeden, nie ignoruj. Usiądź, zapytaj się, co się dzieje ze mną, jak mam sobie pomóc, zapytaj swojego ciała. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Może dzisiaj mówisz, nie wiem, co czuję, nie wiem, kim jestem, nie wiem, co wybrać, nie rozumiem, nie mogę się rozluźnić, tak? Manifestuję wszystko w tym życiu, ale to się nic nie zmienia. No ja też tam byłam. Wow, to w innym odcinku Wam opowiem o tym. Czy Wy też tak macie? Manifestujecie, a Wam nie wychodzi? Wasze traumy, czyli te przeżycia, to wasze momenty, to wasze uczucia zamrożone w ciele. I o traumach będę mówiła w sobotę na live'ie. Więc kochani, przyjdźcie w sobotę na live'a o godzinie 10 rano UK, czyli 11 polskiego czasu. I porozmawiamy, w jaki sposób traumy wpływają na wasz system nerwowy rozregulowany, w jaki sposób traumy dają wam ulgę, bo ja tak mogę powiedzieć, że dają wam ulgę. I zobaczycie, jak wpływa na to wszystko energia. A co możemy zrobić tutaj dzisiaj, teraz? Więc punkt pierwszy. Zapraszam Was do obejrzenia masterclass. Link Wam wyślę, zostawcie tylko w komentarzu, tak jestem gotowy, gotowa. Wyślę Wam linka. I podzielcie się e-mailem, będziecie mieć bezpośrednio w skrzynce e-mailowej, więc Wam nie zginie i dostaniecie go jeszcze dzisiaj, automatycznie ode mnie. Kolejną rzeczą, nie zmuszajcie się, nie mówcie, że musicie coś, wybierajcie, dawajcie sobie tą przestrzeń. No i jeśli potrzebujecie, żeby poczuć się bezpiecznie, zapraszam Was do współpracy ze mną. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście i do zobaczenia w sobotę o godzinie 10 rano. Dziękuję za lajki, dziękuję wszystkim, którzy tutaj dzisiaj byli live ze mną. Do zobaczenia.